I to było na tyle. Na koniec wam zaśpiewamy jeszcze jeden kawałeczek pożegnalny. Cieszymy się, że mogliśmy wystąpić tutaj przed wami. Dziękujemy pani dyrektor, pani Violetto. Bardzo serdecznie dziękujemy. Słuchajcie, bardzo dużo mamy do czynienia z urzędami różnego rodzaju po całej Polsce. Dziś wieczór jedziemy pod Łódź, jutro pod Konin, ale tak profesjonalnej i miłej obsługi rzadko się spotyka. Brawa dla pani dyrektor! A więc, kochani, jeszcze raz dziękujemy wam za to, że mogliśmy do was tutaj przyjechać. Gdybyśmy byli troszeczkę później, mieli więcej czasu, można by było wam fajnie pograć, żebyście się pobawili. Ale co przed nami, tego jeszcze nie wie nikt, prawda? Na pożegnanie nasza pożegnalna od Nowego Sącza od Tatr pioseneczka. Hej, bystro woda, bystro wodicka, pytało dziewcy Janiska. Hej, lesie ciemnym, lisku zielonym, a Janice umilony. Hej, lesie ciemnym, lisku zielonym, a Janice umilony. Hej, powiadali, hej, powiadali, że Janicka porąbali. Hej, porąbały, porabiane, hej, za łowiecki, za barany. Hej, porąbały, porabiane, hej, za łowiecki, za barany.
Łorawa, łorawa, na Łorawie ława. Którędy chodzali, którędy chodzali, góralscy do brawa. Którędy chodzali, którędy chodzali, góralscy do brawa.
I wesoło!
Dziadek spał, dziadek spał, a babka nie spała. Bo dziadek nie wiedział, bo dziadek nie wiedział, czego babka chciała. Bo dziadek nie wiedział, bo dziadek nie wiedział, czego ona chciała.
I razem Orawę zaśpiewamy ręce!
Łorawa, Łorawa, na Łorawie ława. Którędy chodzali, którędy chodzali, górawcy do prawa. Którędy chodzali, którędy chodzali, górawcy do prawa.
Koniec! Koniec!